Dowiedz się, jak możesz zaktualizować przeglądarkę internetową Microsoft Edge w wersji na komputery. W oknie przeglądarki Microsoft Edge naciśnij pozycję Ustawienia i nie tylko, a następnie Ustawienia. Na ekranie ustawień, w panelu bocznym, naciśnij pozycję Microsoft Edge Informacje. Po wczytaniu panelu, aktualizacja może zostać rozpoczęta automatycznie. Jeśli tak się nie stanie, postępuj zgodnie z instrukcjami na swoim ekranie, na przykład naciśnij przycisk Pobierz i zainstaluj. Po zakończeniu instalacji aktualizacji, naciśnij przycisk Uruchom ponownie. Po ponownym uruchomieniu przeglądarki, strona sprawdzania aktualizacji powinna zostać wyświetlona ponownie. I gotowe! Twoja przeglądarka powinna być już zaktualizowana.